Cześć, w dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam drukarkę Brother L pięć siedem dziesięć. Zostańcie z nami do końca, ponieważ tam czeka na Was rabat zarówno na zakup tego urządzenia, jak i na eksploatację. Drukarka Brother L pięć siedem dziesięć to jest trwałe, szybkie i przede wszystkim niezawodne urządzenie, które świetnie sprawdza się w biurze. Urządzenie laserowe mono, także będzie dedykowane do drukowania faktur bądź jakichkolwiek innych dokumentów. Natomiast zacznijmy od samego początku. Co mamy w zestawie? A w zestawie czeka na nas toner na trzy tysiące stron oraz kabel zasilający. Model ten występuje w dwóch odmianach. Wizualnie są one identyczne, natomiast różnią się nazwą. Pierwszy ma końcówkę w nazwie D N, a drugi końcówkę w nazwie D W. Pierwszy mówi nam o tym, że jeżeli chcemy się połączyć z siecią, zrobimy to tylko i wyłącznie poprzez kabel LAN. Natomiast w przypadku tego drugiego mamy również opcję, aby zrobić to przez Wi-Fi. Jeśli chodzi o specyfikację tego urządzenia, jest to urządzenie nowoczesne, a więc mamy do czynienia z kolorowym, dotykowym ekranem o przekątnej osiem przecinek dziewięć centymetrów. Dupleks dotyczy kopii, faksu, drukowania oraz skanowania i ten dupleks jest również automatyczny. Pamięć wewnętrzna to pięćset dwanaście megabajtów. Maksymalna rozdzielczość to tysiąc dwieście na tysiąc dwieście. Drukarkę możemy podłączyć z siecią przewodowo, jak i bezprzewodowo, w zależności od tego, jaki mamy konkretnie model tego urządzenia. Mamy również port U S B, także możemy ją podłączyć offline bezpośrednio z komputerem. Prędkość druku to czterdzieści siedem stron na minutę. Zużycie prądu, ponieważ w ostatnich miesiącach jest to bardzo istotny temat. Podczas drukowania ten oto sprzęt zużyje nam sześćset osiemdziesiąt watów. Natomiast jeżeli on jest w trybie gotowości, jest to już tylko trzydzieści jeden watów, a w trybie uśpienia pięć przecinek dziewięć watów. Prędkość druku to czterdzieści siedem stron na minutę. Toner standardowy na trzy tysiące stron to koszt około trzysta dwadzieścia osiem złotych, a więc każda strona w tym przypadku kosztuje nas niecałe jedenaście groszy. Toner X L pozwoli nam wydrukować sześć tysięcy stron, kosztuje sześćset sześć złotych i tutaj każda strona wychodzi nas dziesięć groszy. Natomiast toner X X L to wydatek siedemset czterdzieści siedem złotych, ale ten już pozwala nam wydrukować aż jedenaście tysięcy stron. Jeżeli przeliczymy sobie wtedy, to każda strona będzie nas kosztowała niecałe siedem groszy za stronę. Wiemy już, jakie cechy posiada to urządzenie, wiemy również, do kogo jest ono dedykowane, natomiast ile ono kosztuje. Na moment publikacji tego filmu cena wersji zarówno D N jak i D W waha się w okolicach dwa tysiące dwieście złotych brutto. Jeżeli chciałbyś sprawdzić, e, obecną cenę tego modelu, to zapraszamy na stronę w w w kropka starcom kropka p l, gdzie zarówno model D N, jak i D W widnieje.
Jeżeli chcemy nabyć urządzenie, które będzie przede wszystkim opłacalne, to musimy patrzeć jasne na cenę zakupu urządzenia, ale i również tak samo na cenę eksploatacji. W obu przypadkach ten właśnie model wychodzi bardzo dobrze. Co ważne, jeśli chodzi o eksploatację do tego modelu, jeżeli chcemy go zakupić na firmę, mamy również możliwość, aby podpisać bezpośrednią umowę z firmą Brother o usługę zarządzania drukiem. Pozwoli nam to zrobić dużo większe oszczędności, jeśli chodzi o eksploatację właśnie w tym modelu. Jeżeli planujesz zakup tego właśnie modelu do swojej firmy bądź jakiegokolwiek innego modelu firmy Brother z serii biznesowej, napisz do nas na Michał, czyli Michał bez polskich znaków, michal małpa starcom kropka p l i odezwij się do nas. Otrzymasz od nas rabat zarówno na zakup tego urządzenia, jak i na eksploatację bezpośrednio od firmy Brother. Na dziś to już wszystko. Dziękujemy za uwagę, no i do następnego. Do zobaczenia.